Hejka, hejka, tu Kamykos, witam was w kolejnym odcinku z Fortnite'a. Dawno u mnie Fortnite'a nie było na kanale, a chętnie sobie zagram. Jest nowy karnet bojowy i zobaczmy, co my tu mamy za nagrody. Kierowniczka chaosu, później tu jest jakiś... O, fajna nawet do broni. E, no to jest super. Hmm, Venom, Venom, tak, to z Venomem mi się kojarzy od razu, to chyba jest związane z Venomem, właśnie, wydaje mi się. Teraz w kinach był niedawno. Więc, no cóż, dobra, poziom kota, jakiś poziom kota mam, a odpalam od razu grę. Nie będę tu za dużo gadał. Jest nowy karnet, mam punkt pierwszy, pierwszy poziom w nowym, nowym sezonie. W poprzednim nie dużo też grałem, no zobaczymy, jak mi pójdzie, do kogo mnie wrzuci. Słuchajcie, dawno nie było u mnie Fortnite'a, jeżeli byście chcieli Fortnite'a zobaczyć więcej, proszę dajcie znać w komentarzach. A może live'a zrobić z Fortnite'a z wami, chętnie bym sobie z wami pograł. Cztery osoby to taki team całkiem, całkiem można tutaj robić niezłą zadymkę. O, mamy tutaj jeszcze starą, widzę, stary plan. Starą mapkę do wczytywania ekran. Z poprzedniego, jeszcze z poprzedniego sezonu w sumie. No, w poprzednim sezonie mało gram, chociaż był bardzo fajny sezon. No nie wiem, co tutaj są za umiejętności, pewnie nowe rzeczy powrzucali do gry. Więc będę odkrywał to z wami. Um, mało tych filmików, co sezon filmik tylko, także to chyba mało. Możecie napisać w komentarzu, czy chcielibyście więcej. Minuta dwanaście sekund, dobrze. Minuta dwanaście sekund. Wczytało mi mapkę, wczytało. No, ja muszę ustawienia sobie pozmieniać, widzę, bo chyba za duże, za duże obciążenie dla mojego biednego sprzętu. Dobra. Tutaj koleżanka, jaką ma, jakie ma przebranie fajne. Tańczy, dobrze. Ja dziękuję kierowcy busa i gdzie tu wyskoczymy? Słuchajcie, gdzie mam misję jakąś? O rany, zadania, co ja mam zrobić? Dzienne. Zbierz amunicję jadąc pojazdem. Dobra, w szuwarach jakiś mam znaleźć. Dobra, odkryję sobie po prostu mapkę, bo nie wiem. Po prostu polecę tak o. Całą mapę mam zakrytą. Może jakieś zadania zrobię przy okazji. Kto to wie. Fajnie to wygląda. Pozmieniali, widzę. Cały, cała mapa jest przebudowana. I to jest właśnie fajne w Fortnite, powiem wam, że za każdym razem po jakimś czasie, sezonie zawsze coś tu się zmienia. No podobnie jest na przykład w Brawl Starsie, tak? E, twórcy gry cały czas coś nowego wymyślają. O nie, o nie, a ja nie mam broni. Tu mam broń jakąś. Dobra. Gdzie on tutaj był? Tutaj był.
Dobra, likwidacja pierwsza. Ładnie. Miał shotguna. Jest skrzyneczka? Tak. Uuu, tu jaka ładna broń wpadła od razu, tak na początek. Nice. Wezmę, wypiję sobie tutaj tą. Tutaj. Dobra, druga likwidacja. Też ma tego shotguna. Tu nie miał szans z taką bronią, niestety. Dla niego. Dla mnie dobrze. Tutaj coś strzela. Dobra, mamy wszystko. Mam dwa shotguny. Okej, tu na pewno jest jakaś skrzynka. Co to jest? Weźmiemy. To jest jakiś dopalacz? Co to jest? A, bomba jakaś. Z gazem. Ojej, sam siebie otrułem. Mhm, okej. Chciałem wziąć tę amunicję, sam siebie otrułem. Można kogoś wykurzyć w ten sposób ładnie z jakiegoś miejsca. Dobra, na farma Furii to się nazywa. Ładna miejscóweczka. Wejdźmy do tego domu. Mam nadzieję, że tu nikogo nie ma. O, tu ktoś coś narysował. Na drzwiach. No, żebym ja umiał wskoczyć jeszcze, przeskoczyć przez to. Dobra. Tu jest ktoś u góry. Dobra, jest ktoś u góry. Biega ktoś. Słyszy mnie na pewno też. Za mną był. Udało mi się go zlikwidować. Wow, ale miał broń fajną. No zobaczcie, miał taką broń i nie potrafi mnie rozwalić? Naprawdę? Hmm, dziwne. Karabin snajperski miał, okej. Tak, to jest karabinek snajperski, to jest pistolecik, to jest gaz. Ja sobie wezmę to. Tu są skrzynki jeszcze. Gdzie tu ta skrzynia? Tu gdzieś jest skrzynia. O. Życie się przyda. Znaczy tarcza w sumie.
Tu są jeszcze skrzynki. Jest nowa, nowy ekran. Okej. A to tego nie mogę zużyć, zapomniałem. No widzicie, ja dawno nie gram, nie? Dawno nie grałem, więc... Tu wydaje mi się, że nikogo nie ma już. Dobra, czy tu na strychu coś jest? Amunicja na pewno. I skrzynka, tak? Gdzie na dachu jest ta skrzynia? Amunicja do shotguna. Tak, tu jest wejście, widzę. Jaki misiu fajny. <laughs> Zamienimy sobie. Dobra, shotguna do shotguna. Jest skrzynia. Beczka obfitości, okej. I co? Co to daje? Jakieś legendarne coś. Wypiję całą? I co mi to dało? Nic. Okej. To na, na co mi to było potrzebne? Że ta beczka nic nie daje. Dobra, to jest jakaś snajperka. I granat. O, to jest fajna snajpereczka. Ale dlaczego mi, że tak powiem, to nic nie dało? Nie wiem. Dobra. Czas stąd wyjść, myślę. Przeżyłem tak długo. Jak na mnie. Fort kieszonkowy, dobra, to fortu nie chcemy. Chociaż jest pewnie przydatny. Znowuż jest beczka obfitości. Mm. Daje dużo życia, najprawdopodobniej. Dobra, idę na inną mapkę. Zaraz zobaczymy gdzieś tu, gdzie tu pójść. Tam ktoś biegał, widziałem. Na mapce. Spróbujmy pójść w tą stronę. Dobra, zaznaczę sobie tak. O, dobra, to, to jest tutaj. Może jakąś legendarną broń złapię, bo tak na razie to mam słabiznę. W krzakach tu nic nie ma. Nikt się nie chowa po krzakach. Dobra, tu są te. Ta beczka obfitości, przyznam szczerze, to nie jest dobry pomysł, żebym ja to nosił, bo jak zginę, to ktoś będzie mógł sobie doładować życie. Hmm. Dobra, mamy tutaj te. W ogóle samochodów nie widziałem. Ciągnik kolejny stoi, tylko widzę. Same ciągniki. To jakieś farmerskie te są. Tu ktoś strzela z lewej strony, tam. Tam jest ktoś. Ale daleko jest, słuchajcie.
Przeładuj. Fajna broń. Ale nie na taki dystans. Zostało pięćdziesięciu graczy. Wow, to sporo. Idę tam w zadymę, no. Chcę powalczyć trochę. Ktoś tu ktoś kogoś załatwił ze strzelby. A ja se stanę tu i będę strzelał. Oho. Podpłyniemy i weźmiemy, czy nie? Dobra, miałem... Tu na pewno był kolega, który strzelać będzie do mnie. Tam strzelałem się. Dobra, idziemy. Zadyma to zadyma. Nie ma co. Wyrzutnik granatów. Przebiłem mu tarczę. Aj, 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 aj. Ale mu się... Nie udało mu się. Zlikwidowałem karabinem go. Dobra, trafienie w głowę go zabiłem. Wow. Daleki strzał. Strzał. Gdzieś tu jest na pewno jeszcze ktoś. Bo on z kimś tu walczył, słuchajcie. Tam jest. Tam widziałem go. Wszedł do obory. Wyjdzie. Wyjdzie stamtąd czy nie? Może wyjść z drugiej strony. O, tam pobiegł. Dobra, ładuj. Zobaczymy, co tu kolega zostawił. Wróciłem na farmę. Nie to chciałem. Tu jest ktoś, dobrze. Pięknie. Trafiłem go prosto w głowę też. Chyba się nie spodziewał, mi się wydaje. Tu jeszcze ktoś chodzi. Ale potyczka! Nie mógł trafić, chyba się zdenerwował na mnie. Zabiłem kolejnego, wow. trzydziestu jeden graczy został. Ilu zabiłem? Ośmiu. Um, całkiem, całkiem, bym powiedział. To jest szybko strzelny taki karabin. Tu jest strefa burzy już.
Tam chętnych nie ma. Małe jest to kółko. Zobaczmy. W tą stronę pójdźmy. Tam mi pokazuje, dobra. Tak biegać na środku po polu to nie jest to... O właśnie. O, snajper. Pięknie się schował. Prosto w główkę. Prosto w główkę kolega dostał. No, schylił się i dostał prosto strzał w głowę. No, ja nie wiem. Co mi tak dobrze idzie dzisiaj, to aż jest zatrważające. Hmm. Fajnie, bym doszedł do dziesiątki. To będzie super moim zdaniem. Jak po takiej dużej nieobecności, to całkiem dobra gra będzie wtedy. Ocaleniec. Dobra, przebiegniemy teraz przez ten. Myślę, że ten poziom drugi wbiłem już. Okej. Okay. Słuchajcie, tu ktoś strzelał? Nie, to jest linia do przemieszczania się. Dobra, czyli od koniec kręgu burzy. Muszę iść w ogóle w tamtą stronę. Dobra, to tak pójdę. Zjadę sobie tutaj po tej linie. Przez to będę miał dopałkę chwilową. Dobra, już koniec sprintowania. Myślałem, że to jest człowiek, a to było kółko. Słuchajcie. Ta. Bandaże tu są. Dobra, no na pewno inni gracze zbierają lepsze bronie niż ja. Więc yy, domyślam się, że za długo tu już nie pożyję. Zostało ośmiu, osiemnastu graczy. Także sporo. No pytanie, czy... O, tam był ktoś. Tam był ktoś, tam był ktoś. Widziałem kogoś za tą górą. Czyżby zwiał? No to wygląda. Może był czubek drzewa. O, tam biegnie. Dobrze widziałem. A jest akurat za drzewem, słuchajcie. Zginął. Tu ktoś. Nie widzę. O, jest tam, jest tam, tam.
Ze snajperki mogę, słuchajcie, go spróbować trafić. Gdzieś tu stoi. No gdzieś on stoi za drzewem na pewno. Hmm. Iść do niego czy nie? Biegał gdzieś tutaj. Czego mi nie odkryło tej terenu mapy? Tu bunkier. Tam ktoś strzela. Więc tam ktoś atakuje na pewno. Kogoś. Boty. Wziąłem amunicję sobie po drodze. Tu jest ktoś. Ktoś do mnie strzelał tu jeszcze na pewno. Rozwaliłem kolejnego bota. A tam jest ktoś, co strzela do mnie. Dobra, słuchajcie, zrobię to tak, że wyjdę stąd. Nie będę tutaj strzelał. Z bunkier. Czyżby ktoś wziął już tutaj tą nagrodę? O tak. Wieżyczkę trzeba rozwalić. Jak rozwalę wieżyczkę, to tam mam nadzieję, że jest jakiś fajny skarb. Okej, ktoś tu biega. Dobra, trafiłem go. Pięknie. Mam kolejnego. Mało czasu mam na to, żeby zdobyć tutaj ten skarb. Otworzyło mi się, czy nie? Chyba nie. Otwórz. Skaner. Tylko członek frakcji może odblokować. Mhm, czyli nie dostanę tej nagrody. Dobra, nie wiem, o co tu chodzi. Możecie mi napisać w komentarzach. Ale muszę iść teraz w krąg burzy, bo zaraz mnie tutaj zje. Załatwiłem gościa przy okazji, więc nie było źle. Tu ktoś strzela. Tak, jest pojedynek tutaj nade mną. Ile zostało graczy? dwunastu, więc do dziesiątki niedużo brakuje. Jeszcze chwila i będę w pierwszej dziesiątce. Tutaj się strzelają też gdzieś. Tu się strzelają. Tu się strzelają. Za tą górą się strzelają. O, tutaj, tu, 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 tu.
Dobra, rozwaliłem tych dwóch tutaj. Wow, to mi się podoba, słuchajcie. To on nie ma broni w ogóle tutaj w ogóle. W ogóle nie ma broni. Miał jakieś takie słabe szroty stare, szare. dwanaście kili. Mhm. I tutaj mordują się. No dobra. Tam gdzieś strzelają, tak? Tutaj? Nie. To jest czubek drzewa. Tam, za tą górą. Zostało ośmiu graczy, więc osiągnąłem swój cel. Tak bym to nazwał. Gdzie oni tu się strzelają? Dobra, rozwaliłem kolejnych dwóch. Wow. Beczkę mam obfitości. Kolejną. Sobie wypijemy, a co tam? Gdzie on tu strzelał? Ma jakąś, jest tu jakaś snajperka. Stamtąd gdzieś strzelał do mnie. Muszę zmienić, że tak powiem, lokalizację. Stało sześciu graczy tylko. Czy dojdę do piątki? No spróbujmy. Jest ktoś autem. To nie wróży dobrze. Za mną ktoś strzela. Tutaj się strzelają, tak? Gdzie oni są? Gdzieś tu byli. Za dużo, za dużo chodzę. Czterech graczy zostało, więc doszedłem do piątki. Udało mi się. Musieli zginąć jednocześnie. O, tu się strzelałem, dobra, okej. Czyli z tej strony. Tam na tym szczycie na pewno ktoś jest. Tam jest środek kółka. Tu jest kolega.
Gdybym miał lepszą... Ach, ucieka. Zobaczcie. Jaka żaba. I szturmowy. Dobra, załatwiłem kolegę. Ma, miał tu jakąś broń. Wymienimy. Gdzieś tu z góry ktoś strzelał. Stało dwóch graczy, czyli ja i jeszcze jeden. Tam jest kolega. Dobra, widzę go. Był na szczycie. Trochę mi przyfasolił, tak bym to ujął. Muszę się dostać w tą... Nie wiem, czy używać to teraz. Chyba nie będę tego używał. Użyjemy. Tam jest, tam chodzi. Widzę go, widzę go, widzę go. No jest na szczycie. Dobra. Spróbujmy go podejść od tej strony. A. Dobra, kółko się zmniejszyło niestety. Czy ja mogę go spróbować tym gazem wykurzyć?
A, zginąłem niestety, a jak mnie załatwił. No miał lepszą pozycję z góry. A ja nie trafiłem go praktycznie, ale mogłem go zaskoczyć. No gratulacje dla S W A S dziewiętnaście siedemdziesiąt pięć. Cóż, to byłem trochę nagród. Odcinek, myślę, fajny. Więc jeżeli wam się podobało, dajcie łapkę w górę i subka oczywiście. I co? Zapraszam do następnego filmiku. To będzie tyle. Mam nadzieję, że no, będzie więcej Fortnite'a, więc jak napiszecie w komentarzu, że chcecie więcej Fortnite'a, to na pewno będzie, a jak nie napiszecie, to no to cóż, to będzie mniej i tyle. To na razie, trzymajcie się, hejka, pa pa!